Świat obudził się w szoku w poniedziałek dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. O siódmej trzydzieści pięć rano biskup Rzymu Franciszek powrócił do domu swojego ojca. Jorge Mario Bergoglio, nasz ukochany papież Franciszek, ten starzec o łagodnym uśmiechu i stanowczych słowach, który poświęcił całe swoje życie służbie Panu i Kościołowi, który zasiadał na tronie święta Piotra przez ponad dekadę, odszedł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Podczas gdy miliony wiernych opłakuje jego śmierć, rozbrzmiewa znajomy głos. Maria Helena Bergoglio, jedyna żyjąca siostra papieża, dzieli się zaskakującymi rewelacjami na temat mężczyzny skrywającego się pod białą sutanną. Przez lata krążyły plotki na temat przeszłości Franciszka w Argentynie, jego roli podczas dyktatury wojskowej, motywów wstąpienia do kapłaństwa, a nawet możliwych tajemnic, które pozostały ukryte w czasie jego pontyfikatu. Nikt tak naprawdę nie znał mojego brata Jorge. Świat zobaczył tylko to, co mu pokazano, ale w człowieku, który został papieżem, kryje się o wiele więcej. Więcej. To było straszne. Ludzie muszą poznać prawdę, powiedziała Maria Helena ze łzami w oczach. Jakie sekrety skrywała Maria Helena przez wszystkie te lata? Kim naprawdę był człowiek, którego świat znał jako papieża Franciszka? Odpowiedzi na te pytania znajdują się w słowach kogoś, kto znał go jak nikogo innego w intymnej i chwilami niepokojącej historii. Historia rodziny Bergoglio zaczyna się jak wiele historii argentyńskich rodzin, od tekturowej walizeczki i marzeń większych niż rzeczywistość. Nasza rodzina nie miała wiele. Byliśmy włoskimi imigrantami w Buenos Aires, próbującymi zbudować sobie godne życie. Nasz ojciec, Mario, pracował niestrudzenie jako księgowy na kolei, a nasza matka, Regina, była cichym sercem naszego domu. Mieliśmy proste dzieciństwo, ale bogate w wartości. Jorge różnił się od pozostałych chłopców. Podczas gdy oni marzyli o tym, by zostać piłkarzami lub lekarzami, on już mówił o służeniu Bogu. Pamiętam go, gdy byłem nastolatkiem. Zawsze nosił przy sobie małą Biblię. To nie był tylko etap, to było prawdziwe powołanie. Jorge urodził się, by służyć. Już od najmłodszych lat było w nim coś wyjątkowego, coś, co wykraczało poza przeciętność. Nasza rodzina przeszła przez trudne chwile. Przedwczesna śmierć naszego starszego brata, Alberto, była dla nas druzgocącym ciosem.
Jorge nie wahał się wziąć na siebie odpowiedzialności. Wyróżniało go poczucie obowiązku. Kiedy zmarł nasz ojciec, Jorge znów pokazał swoją siłę. Podejmował się dodatkowych prac, aby pomóc rodzinie. Nie było żadnych dramatów, żadnych skarg. On po prostu zrobił to, co trzeba było zrobić. To poczucie odpowiedzialności i poświęcenia rosło wraz z Jorgem. W wieku dwudziestu jeden lat ogłosił, że wstąpi do seminarium duchownego. To był decydujący moment dla naszej rodziny. Moja matka go popierała, ale widziałem smutek w jej oczach. Wiedziała, że jego droga będzie samotna i trudna. Dla mnie była to osobista strata. Jorge nie był tylko moim bratem. Był moim obrońcą, tym, który mnie rozśmieszał, tym, który zawsze był przy mnie, gdy życie stawało się trudne. Mimo wieloletnich spekulacji Maja Helena kategorycznie zaprzecza, jakoby decyzja jej brata o wstąpieniu do kapłaństwa była motywowana złamanym sercem. Historia o tym, że Jorge poszedł do seminarium po złamanym sercu, jest całkowicie nieprawdziwa. To opowieść, którą media uwielbiają promować, ponieważ jest bardziej dramatyczna i romantyczna. Ale to nieprawda. Jego powołanie religijne było obecne od dzieciństwa. To była głęboka i szczera wiara, a nie emocjonalna ucieczka. Lata dyktatury wojskowej w Argentynie były szczególnie trudnym i kontrowersyjnym okresem w życiu Jorge Bergoglio. Jako przełożony jezuitów w kraju został oskarżony o współpracę z reżimem, czemu Maja Helena stanowczo zaprzecza. Nasza rodzina uciekła z Włoch, ponieważ nasz ojciec był antyfaszystą. Jorge nigdy nie zawiódł naszych rodziców, sprzymierzając się z tyranami. Mówi z przekonaniem. W tych mrocznych latach znalazł się w beznadziejnej sytuacji. Jako przywódca religijny, nieostrożne słowo może kosztować wiele istnień. Dlatego wybrał bardziej przemyślaną i strategiczną formę oporu. Mój brat działał w ukryciu, chroniąc wiele osób w czasach dyktatury. Aresztowano i torturowano byłych księży jezuitów. Niektórzy zarzucali Jorge'owi, że ich porzucił, ale prawda jest inna. Wykorzystał swoje wpływy i podjął osobiste ryzyko, aby wynegocjować jego uwolnienie. Działał w ukryciu, podejmując ryzyko, o którym mało kto wiedział, ponieważ nigdy nie zabiegał o uznanie za swoje czyny. Ujawnione dokumenty potwierdzają, że Jorge działał w tajemnicy, pomagając ludziom w ucieczce. Wydawał dokumenty chroniące najsłabszych. Był to cichy, ale potężny akt sprzeciwu wobec reżimu. Jednak media wolą półprawdy i sensacyjne historie. Niewielu ludzi zadaje sobie trud, by przyjrzeć się temu bliżej. Kiedy Jorge został papieżem Franciszkiem w dwa tysiące trzynastym roku, moje życie zmieniło się diametralnie. Przyznaję, że było strasznie. Nagle świat zaczął domagać się Bliska zmieniła się. Zwyczajne rozmowy, wspólne śmiechy stawały się coraz rzadsze. Jorge był moim obrońcą, kontynuowała drżącym głosem. Kiedy wyjechał do Rzymu, były chwile, w których nie mogłam nawet oddychać. Nie dlatego, że mnie opuścił, ale dlatego, że jego miłość i opieka nie należały już tylko do naszej rodziny, teraz należały do całego świata. Maja Helena wyznała, że czuła, iż straciła brata na rzecz świata. Jednocześnie nigdy nie kwestionowała jego decyzji, ani nie wątpiła w jego powołanie. Zawsze wiedziałam, że to jego przeznaczenie – służyć na skalę globalną. Jego serce od zawsze należało do czegoś większego. Wraz z tym, jak Franciszek stawał się postacią światowego formatu, rosły też plotki i kontrowersje. Obserwowałam to wszystko z oddali, coraz bardziej poruszona tym, co widziałam i słyszałam. To było straszne, ale jako siostra nie mogłam bezczynnie patrzeć, jak imię i charakter mojego brata są szkalowane. Chciałam, żeby ludzie zobaczyli prawdziwego Jorge. Nie tylko jako papież, ale jako człowieka, który cierpiał, walczył i przezwyciężył trudności. To właśnie ta wewnętrzna pewność sprawiła, że w końcu zdecydowała się przerwać milczenie. Nasi rodzice nauczyli nas, by bronić prawdy, niezależnie od kosztów. Jorge jest żywym dowodem tej lekcji i nie mogłam pozwolić, by ich poświęcenie zostało przyćmione przez kłamstwa. Pomimo fizycznego dystansu i ogromnych obowiązków Franciszek, więź między rodzeństwem pozostała silna przez wszystkie lata. Nie musieliśmy dużo mówić, by wiedzieć, co czuje to drugie. Wyznaje Maja Helena. Wystarczył prosty list albo cicha modlitwa, bym wiedziała, że Jorge o mnie myśli, tak jak ja o nim. Listy, które regularnie wymieniali, były dla nich źródłem pociechy. Jego listy zawsze pełne były słów otuchy, miłości i wiary. Nawet będąc daleko, czułam jego obecność w każdej linijce. Maja Helena opisuje człowieka głęboko oddanego wartościom, które wyniósł z dzieciństwa, pokorze, współczuciu i autentycznej chęci niesienia pomocy najbardziej potrzebującym. To, co świat uznał za rewolucyjne w jego pontyfikacie, jego prostotę, wybór ubogich, otwartość na dialog, mnie nie zaskoczyło. Taki był Jorge od zawsze. Z czułością mówiła o bracie, który mimo że zajmował najwyższą pozycję w Kościele katolickim, nigdy nie pozwolił, by władza go zmieniła. Pozostał tym samym Jorge, którego znałam przez całe życie, współczującym, pokornym, czasem upartym.
Zawsze wiernym swoim najgłębszym przekonaniom. Rewelacja Marii Heleny na temat prawdziwej natury papież Franciszek nie ujawniła skandali ani mrocznych tajemnic, jak niektórzy mogli się spodziewać, lecz coś znacznie potężniejszego i bardziej poruszającego. Obraz człowieka, którego zaangażowanie w wiarę i wartości chrześcijańskie pozostało absolutnie niezachwiane od jego skromnego dzieciństwa aż po ostatnie chwile jako przywódca Kościoła katolickiego. Wielu oczekiwało, że świadectwo siostry papież ukaże sprzeczności między jego życiem publicznym a prywatnym. Może odsłoni słabości czy niespójności, które uczłowiecą niemal mityczną postać, jaką stał się Franciszek. Jednak to, czym podzieliła się Maria Helena, było czymś jeszcze głębszym. Potwierdzeniem, że autentyczność, która poruszyła miliony wiernych na całym świecie, nie była strategią komunikacyjną ani starannie wykreowaną personą, lecz prawdziwą esencją Jorge Mario Bergoglio. Ludzie zawsze szukali czegoś sensacyjnego w Jorge, jakiegoś mrocznego sekretu albo poważnej wady, wspomina Maria Helena. Ale jego prawdziwym sekretem było właśnie to, że nie miał żadnych sekretów. Człowiek, którego świat widział publicznie, był tym samym człowiekiem, którego znałam przez całe życie. Kimś, kto żył swoją wiarą z prostotą i przekonaniem, nawet gdy nikt nie patrzył. Świat opłakuje dziś stratę nie tylko przywódcy religijnego, ale człowieka, który dzięki swojej prawdziwej pokorze i współczuciu zdołał dotknąć milionów istnień na całym globie. Łzy, które dziś płyną, nie są tylko dla papież, lecz dla człowieka, który potrafił uklęknąć, by umyć stopy więźniom, który nalegał na skromne auta, choć mógł mieć limuzyny, który otworzył bramę Watykanu dla bezdomnych i który mimo silnego sprzeciwu nigdy nie cofnął się w obronie wykluczonych i zmarginalizowanych. To dowód na to, że można sprawować władzę z pokorą i szczerością. Jorge zawsze powtarzał, że największą pułapką władzy jest uwierzyć, że jest się lepszym albo ważniejszym od innych. Dzieli się Maria Helena. Walczył z tym każdego dnia, odmawiając zamknięcia się w wygodach i przywilejach, które dawała mu jego pozycja. Wolał być wśród ludzi, czuć ich problemy, dzielić ich radości i smutki. Dzięki wspomnieniom Marii Heleny lepiej rozumiemy, skąd wzięła się moralna siła, która pozwoliła Franciszek stawić czoła najbardziej skostniałym strukturom Kościoła. Jego nacisk na prostotę, skupienie na ubogich i troskę o środowisko nie były wyrachowaną pozycją polityczną, lecz głęboko zakorzenionymi przekonaniami ukształtowanymi przez doświadczenia młodości, przykład rodziców i Społeczną rzeczywistość Argentyny, w której dorastał. Mój brat nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi, podkreśla Maria Helena. Z bliska widział codzienną walkę ludzi pracy, niesprawiedliwości, jakie spotykały najbardziej bezbronnych. Te wspomnienia nie opuściły go, gdy włożył papieskie szaty. Przeciwnie, stały się jeszcze bardziej żywe i naglące. Jorge nigdy nie chciał być sławny ani potężny. Kończy Maria Helena swoje wzruszające świadectwo. Chciał po prostu służyć Bogu i bliźnim najlepiej, jak potrafił. Widziałam go nieraz wyczerpanego, dźwigającego ciężary, które wydawały się zbyt wielkie, ale nigdy nie słyszałam, by narzekał albo kwestionował swoje powołanie. I właśnie tak powinniśmy go zapamiętać. Nie jako człowieka doskonałego, ale jako kogoś, kto pomimo swoich niedoskonałości i ludzkich ograniczeń nigdy nie przestał próbować czynić dobra. Bracia i siostry, w najbliższych dniach, gdzie kardynałowie z całego świata zbiorą się w Rzymie na konklawę, wielu będzie się zastanawiać, jakiego rodzaju przywódca powinien zastąpić Franciszek. Dziedzictwo, które po sobie pozostawia, jest ogromne i złożone. Kościół bardziej otwarty na dialog, bliższy prawdziwym troskom ludzi, bardziej gotów stawić czoła własnym błędom i ograniczeniom. Ten, kto teraz obejmie ten urząd, stanie przed wyzwaniem uhonorowania tego dziedzictwa, jednocześnie wytyczając własną drogę. Dziedzictwo Franciszek nie ogranicza się do oficjalnych dokumentów ani reform, które wprowadził w Kościele, ale tkwi przede wszystkim w sercach tych, których poruszyło jego przesłanie miłości, miłosierdzia i włączenia. W każdej osobie, która poczuła się przyjęta, a nie osądzona. W każdej wspólnocie, która w jego słowach odnalazła nadzieję. W każdym wierzącym, który na nowo odkrył głęboki sens swojej wiary, wykraczający poza puste rytuały. I być może nie ma mocniejszego świadectwa niż to, które złożyła jego własna siostra, ta, która znała go nie jako papież, ale po prostu jako Jorge, chłopca, który wszędzie nosił ze sobą Biblię i który aż do końca pozostał wierny temu pierwszemu powołaniu, jakie poczuł w młodości na ulicach Buenos Aires. Papież Franciszek był od początku do końca autentyczny w swojej drodze wiary i służby. Jego przejrzystość i spójność, tak rzadkie u przywódców tej rangi, są być może jego największą lekcją dla świata rozdartego ideologicznymi podziałami i kryzysem zaufania. A gdy świat się z nim żegna, może odnaleźć pocieszenie w świadomości, że pod papieskimi szatami krył się człowiek naprawdę oddany ideałom, które głosił. Człowiek, który, jak ujawniła jego siostra, miał wątpliwości i niepewność jak każdy z nas, ale nigdy nie pozwolił, by go sparaliżowały lub odciągnęły od jego celu.
W chwili, gdy świat przygotowuje się na ostatnie pożegnanie z papież Franciszek, słowa jego siostry zapraszają nas, by spojrzeć poza kontrowersje i dostrzec człowieka wiary, który poświęcił życie budowaniu mostów, a nie murów. Człowieka, który urodził się w prostej rodzinie włoskich imigrantów w Buenos Aires, nigdy nie zapomniał o swoich korzeniach i uczynił z pokory swoją największą siłę. Dzwony kościołów na całym świecie biją dziś nie tylko w żałobie, ale też celebracji życia przeżytego w pełni w służbie wyższemu ideałowi. Kolejki wiernych czekających w Rzymie, by oddać mu ostatni hołd, wydłużają się z każdą godziną, świadcząc o głębokim wpływie, jaki Franciszek wywarł na życie tak wielu ludzi. Żegnaj, Franciszek. Niech twój przykład nadal inspiruje nas do budowania świata, w którym sprawiedliwość, miłosierdzie i braterska miłość nie będą tylko pięknymi słowami, lecz codzienną rzeczywistością każdego z nas. Spoczywaj w pokoju. Twoja misja tutaj dobiegła końca, ale twój przykład wciąż żyje w każdym człowieku, którego dotknęła twoja dobroć.